Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lucky ze znajomym jakimś La Luką Modryczksa. Mój ulubiony tryb dzisiaj, no drugi, bo jeszcze Bloxburg X D. Yy, jak pewnie zauważyliście, jak dodałem, ale na pewno dodałem nowe intro do odcinka. Jest super. Jeśli teraz będę bez yy, potworkiem, no nie, nie będę, to się po prostu zasikał ze szczęścia, no bo nigdy nie jestem, bo ciągle mm, <clears throat> jestem czymś, e, znaczy jestem ciągle survivorem już długo. <clears throat> Czemu ja tak głośno to wszystko? Pozwólcie, że wyciszę na bezpieczną głośność. Znam. <clears throat> Nie zapomnijcie, żeby zostawić lajka i suba, bo <clears throat> miałem pod ostatnim filmem, no pod pierwszym filmem X D osiem wyświetleń, a mam cztery suby i cztery lajki. Więc nie wiem. Więc połowa nie, nie ogląda bez subskrypcji. Więc poproszę, żebyście zasubskrybowali kanał. Teraz macie czas, kiedy ja idę ratować. No dobra. Nie. Będę siedział na dachu, a tu jest co coś. O Jezus. Um. Schowałem się. Um, muszę jeszcze to wyciszyć. Jaką mam kampę najlepszą? Best camp forever. Ła! Przez ścianę mnie zabiła cheaterka cholerna. Help! Dzięki.
O Jezus! No, co to było? No, a jeszcze zginęłem. Niedobra ta gra. Nie chcę. Dobra, widzimy się, jak będę grał. A jeśli jeszcze nie, nie zostawiliście suba, wtedy kiedy mieliście czas, no to teraz macie czas X D. Ja sobie oglądam bestię. Czemu ona jej nie zabija? Ej, cheaterka. No co za hamuwa. Widzicie? Jeszcze nie dość, że zabijamy w ścianę, to jeszcze tej pozwala wygrać, to jest chamskie. A Luka też nie żyje. Chciałbym tego double jumpa, ale nie mam robuxów na koncie, a mi się nie chce kupować teraz. Wolę zbierać na kompa, żeby nagrywać na kompie. <clears throat> X D. I piszcie w komentarzu, a nie, bo przecież wstawiłem film z intro, no to tam będziecie pisać. Piszcie, pamiętajcie, a nie przecież dwa. Piszcie w komentarzach po prostu, czy się wam podobało moje nowe intro. Bo miałem na starym kanale jedno, więc dlatego może stare. Znaczy nowe. X D. Dobra, widzimy się. Jak wszyscy uciekną i będą w, w top pix, to nie Fortnite, no tutaj, o. Tutaj, o, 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 no wiecie. Dobra, widzimy się za chwilę. Czyli za minutę. Dobra, zabiła ona pięciu i pięciu jej uciekło. Y, tak, pięciu, tak, dobrze policzyłem. Pięciu uciekło i tyle. I było łatwo. Powaliła dwóch przy wyjściu, bo się kampiła przy wyjściu, a tam się y, doczołgali z tego wyjścia. Szkoda, że tu nie mogę wejść. No, niebieski typek. Siema. Ufolude. Pokażę wam coś, patrzcie, patrzcie na mojego skina. O, widzieliście jego nogi i, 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 i ręce się tak ruszały wokoło. A nie, ja jestem Hello Neighbor. Happy Neighbor. X D. Ta animacja jest wokoło. Na, na, siedzę należąco. I nie będę, bo po co ma być? X D. Kto jest? Gdzie on jest? Gdzie, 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 where? Czy on skacze? Nie wiem, bo go nie widzę. I tak, on tutaj. Te musko, te, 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 musko, musko. To jest klakim. Co on ma dwudziesty level?
<clears throat> To się może pokampię. W moim ulubionym miejscu. Pokażę je wam przy tym. Ja jeszcze się zrespiłem daleko od tego. Znaczy, no tak średnio. Ta daleko. Niestety. Ups, prawie spadłem. To by było złe. Złe. Zwłaszcza, że Klaki szuka mnie. <laughs> X. To tutaj? Tak. Nie, ale to nie tutaj. Znaczy... Bli... O! Klaki! Klaki. Mamy bli... No jak ty mnie bierzesz na pół metra, człowieku? Rozbieg z pół metra bierze. Pół metra. <laughs> X. Ratuj, ratuj, ratuj. Typie, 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 mnie, mnie, mnie. Ratuj, ratuj. No, ratuj mnie. Dzięki. Chcę go uratować, ale nie mam jak. Dobra. Szybie, szybko, szybko, biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, dobra, oni go uratują. Ja mam własne problemy. To tutaj było? Tak. <laughs> Gdzie? Piękna kampa. Tylko tutaj nie może być za dużo osób, bo będą spadać. Ratujcie go. Ile jeszcze osób żyje? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I umarło. Yy, trzy, pięć. Zaraz sześć, tak, sześć już. Żyje pięciu, umarło sześciu. A nawet trzy, nawet dwie minuty nie minęły, prawie spadł. O, hmm, siema. Pomacham. Jezus Maria. Zostaw mnie do kurnika. Do kurnika. Do kurnika. Nie do mnie. Ratuj. Czemu on mnie nie może ratować? Uciekamy, koleżko. Uciekamy. Ty zaraz zginiesz. Ja też. You dead. Uff. I póki tak oglądamy naszego Klakiego, to chciałbym wam powiedzieć, że, yy, że, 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 że yy, nie ma live'ów na razie na P S-ie, bo mi się coś popsuło i nie mogę nagrywać.
Ej, czekajcie. I nie mogę nagrywać live'ów na P S-ie, bo coś mi się popsuło po prostu. Tak to chciałem dla was nagrywać Call of Duty Modern, Modern Warfare, czy jak to tam było? Albo Warzone, nie pamiętam, co ja tam miałem. Którą część i po prostu nie mogę. Tak chciałem. No typek tam jej nie widzi. O, o dobra, idź, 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 dobra. <laughs> Jeszcze tu jest jedno. O, Lucky. Idź do niej, idź. Dobry kurczak, idź tam do niej. Czemu ona nie idzie do wyjścia? No głupio. Gonię Lucky. O, dobra. No, wszystkich zabił. Dwa, cztery, sześć, yy, jedenaście. O Jezus Maria, czemu miałem takie bugi. I haha. Skoki po ławkach. Ja chcę co? Tą mapę. Tą ludzie. Co oni sobie... Dobra, wziąłem... Nieważne. Wziąłem sobie miłość wzajem. O, masz drona, kolego. Masz dronka, o. Fajny dronek, daj, pożycz. <laughs> Sobie, czekajcie chwilę. Nie chcę tego drona. Ciekawe, czy go mogę wziąć. Czy jest, czy jest owsale, czy jest za R B. Oj, bo w R B nie mam, wszystko wydałem. Wiedziałem, że będzie owsale. Kto wybiera? Lucky. Tak, skałą. I mean no. X D. Mm. Takie pff, życie. Dobra, końce zbieramy, musimy się dorobić. Kupimy sobie nowe budki. Jordany, X D, Balenciagi, Air Maxy. Znaczy no, tak to Air Maxy są jakieś mega, mega drogie. No ale czy nie dla wszystkich. No ale, no dla mnie takie, takie średnie. Ale chciałbym. Dostanę pewnie. Niedługo na urodziny coś tak czuję. Jakieś, nie wiem, co jeszcze. Urodziny dostaję prezenty. Niespodzianki. Chciałem psa, ale... Ale jednak zrezygnowałem, będę chcę psa za rok. Bo tak to by mi mama kupiła jakiegoś małego. A ja chcę dużego, fajnego, huskiego X D. Husky fajny. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie huskich. Huskie psy. Kampa. Best kampa ever.
Nie zauważy mnie tu. Zauważy. Za, e, założy, że mnie teraz nie zauważy. A, dobra, zauważył. Uuu, speedrun. Dobra, zbierzmy te dwadzieścia końców, jeszcze cztery. Więc raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Jeszcze siedem e, revivesów. To muszę uzdrawiać. O, kurczak. Kaczor Donald. Dobry człowieku, pomogę ci. A ma, to proszę, Agatksa. Agat, Agatyksa jeden, dwa, trzy. O Jezus Maria. <laughs> Na łeb mu wskoczyłem. <laughs> O. No prawie, prawie. Au. Help, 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 help! No, ja was ratowałem, chamy. No widzisz, wredna babo. Ratunku, typie, typie. Dzięki. Ja mam jedno serduszko, to ja tak nie ryzykuję już. Dwa revivesy zrobione i uciekamy. Za bon kampi, więc... Więc aż tak bardzo nie pomogę. Z jednym serduszkiem lepiej nie zadzierać X. <laughs> On już nie kampi, e, dobra, tam ci go uratują. Ją, przepraszam. Agatka ma też jedną życie. Agaty, będę mówił na nią Agata. A na ciebie będę mówił Kosmita. Albo Smurf, o Smurf. <laughs> Nie widać mnie wcale.
Otwierać się. O. Zdążyłem. Miałem jedno H P i bym mnie zabił. Dobra, oglądam. O, a może i nie. Cześć kolego, widzę, że, że jesteś pół dogę, pół takim lisem jak ja. No przecież typek jest. Dobra, pooglądajmy. Jeden, dwa, no. Czekaj. Jedna mu została. No, gdzieś tam. Stoi w szafce i się nie rusza. Idź po nią. Idź! Dobra, spotkamy się, gdy do, do niej podejdzie. Nie wiem czemu, ale ten debil do niej nie idzie. A, dobra. Zero, zero. O, dobra teraz. O, ławka. Pa, ławka pełna kapturów. Hmm. Uch, jedno, jednego tylko zabił. O, słaby on. Aleluja. Hmm. O, na mapę idę głosować? Hmm. No jasne, że ta. Ja to ma głosów siedem. Osiem. Proszę, żebym ja był. Proszę bardzo, żebym ja był? Nie. Tak się cieszę, że będę. <laughs> Smutno, aż napiszę na czacie. Oj, X D. Um. Dobra, jednak. Drugi level ma spian. Ja myślę, ale może być niezła. Nie wiem, nie powiem, bo nie widziałem, jak gra. Ale załóżmy, że pójdzie mi raz, dwa. X D. Gra po życiu. Widzę typa w kapturze, to jest ziom. Obok mam Smurfa, a tu Blondie. O. Samuel biega z nosem na plecach. Fioletowym w kratki, a ja... We... Nie wiem. Jump nut! Nieważne. Dawaj, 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 ratuj, ratuj, ratuj. Dzięki.
Wolę mieć dwa serduszka niż jedno. O! Na ratunek sto dwanaście. Hop. Ała, jak? No cheaterka chamska. Help, help, help. Dzięki, dobra, ja już uciekam, bo mam jedno serduszko. To pozbieramy pieniążki w tym czasie. A tu jest moja jedna z lepszych kamp na tej mapie. Lubię tę kampę. Uj, cię zaraz po kampie. O, a tam coś jest za kolega. Hm. Zbieramy dwadzieścia pieniążków i idziemy kamp. Picio natomiast. To dobra, jednak nie. Pokampimy kiedy później. A, a czy na te drzewo się da wejść? Nigdy nie próbowałem. A nie, kiedyś próbowałem, dobra, pamiętam. Jak mi się nie udawało, to nieudane próby. Na razie jedną osobę zabiła. O no. O jest, X. Hmm, czy ja bym tu mógł skoczyć? Proszę. O nie, słyszałem muzyczkę. To ja się cofam, koledzy. Cofam się. O nie. Nie idź tu. O, nie poszło. Idź tutaj. Tu nikogo nie ma. A nawet jeśli to go nie zabijaj. Soj, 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 ty paniar. O Jezu. Słyszałem takie o! Dobra, stąd uciekam. Albo jednak nie. Ale tam pociechała ich. Jak łódka. Jak kurczaka. Ale ich ratują, więc spoko. Jak tu przyjdziesz, no to ja się wkurzę. Ale będzie mi smutno. Dobra, idź tam, oni, oni się tam ratują ciągle, idź tam. Nie do mnie. Ja, lol, mogę obiektywy schować. Hmm. Zróbmy to tutaj. Dobra, niech sobie to będzie. A jeszcze za minutę ja chciałem iść. Czy to, w ogóle, czy to jest tutaj blisko wyjścia? Czy jest wyjście? Tak. Wszyscy jak tu się kampią? X. Jakby tu przyszła i wszystkich pozabijała, to bym miał bekę.
Mam nadzieję, że jej tu nie ma. Nie, nic nie widzi. Ja się tak pokampię jeszcze, aż nie będzie jeden, jedna minuta, trzy sekundy. Nigdzie. <clears throat> Sorka za chrypka. Ale niestety jest. Czy ona tam jest? Nie. A! Nie idź tu. Mam nadzieję, że mnie ślep po to. Ruan, ty, ty, ty. Wymięta, łeb kopnięta. Dobra, widzimy się w następnej rundzie. Okej. Okay. Jestem znów. Um, nie zabiła Smerfa niestety. X D. Dobra, ile osób uciekło? Dwa, cztery, sześć, no tak siedem jak dajcie. Siema. X D. Smerfik chce kupić double jump, taki, taki jump gdzieś na wysokość. Czekajcie. No. Czekajcie, wolę z tamtej strony skoczyć. O, pomachałeś, to też ci pomacham. A jest nie to. I do tego. Tamte się. Czemu jeszcze powiem? No siema. Laki się melduje. Już mapę można wybierać tak szybko? Ja wolę to. To najlepsza. X D. Ale kręci. Ja chyba będę w to grał tak długo, aż mnie nie wywiezie na zabójcę. Czy ona znów jest? Nie, teraz ten typek. Chyba stop miłości. X D. O, Slenderman. Hmm. Slenderman. X D. Dobra. Idziemy na drzewko. Od razu. Ups. Dobra, pójdźmy już tak. <clears throat> Muszę sobie zaparzyć jakąś herbatkę. No nie mogę tak nagrywać X D.
Czy ja tu mogę? No, coś tam mogę. <laughs> No, się strasznie spadnę. Skąd, skąd, jak? Gdzie kogo zabili? A tam. Czy na kampi? Znaczy on. O, prawie spadłem. Ta kampa jest super. No, dzień dobry. Do widzenia. Mm, dostał. Co on kampi, really? Kamper naćpany. Czekajcie, bo Wolf pisze. Aha, zapomniałem, że Wolf ma karę. Ja chciałem z nim nagrywać. Było fajnie. Ale Wolf ma kalkę. Niestety. Jutro może dopiero. O, nie ma to jako... Nie ma... Nie ma... Ja, ja się serio nie umiem wymówić, bo zapomniałem, jak to się wymawia. Przepraszam na chwilkę. Okej. Yy, nie ma to jak odcinek, w którym mi... Nie ma to jak odcinek, w którym mi ktoś pisze. Znaczy drugi raz to mówię. X D. Wywaliło mnie. Super. I mam nadzieję, że jestem śmieszny X D. Hmm. Co by jeszcze nagrać? <coughs> Kurde, głupia grypa. Hmm. Hmm. No to by było chyba na tyle, więc widzimy się w następnym odcinku. Pewnie, nie wiem, z jakiej gry, zakładam, że ze Survive the Killer lub Bloxburg. No chyba, że mnie poniesie i pogram coś, co mnie wkurza specjalnie dla was. Nienawidzę tej gry Piggy Alpha, nie wiem czemu. Nienawidzę... Czego jeszcze nienawidzę? No nienawidzę różnych, ale nie wiem, której najbardziej. No nie siewaj taki, obiecałem sobie, że nie będę siewał. X D. Lub nie wiem, lub Flee the Facility, Fikili, Facility. Chociaż to, to chyba najbardziej nienawidzę, ale dobra. No ale raczej mnie nie poniesie i pogramy w Lucky Survive, Survive, nasz Survive the Killer, nie Lucky Survive. Lucky Lucky yy, lub yy, no mm, Epic Minigames. Ale no nie wiem. No chyba, że nie wiem, że się znudzę tymi grami. A co to w ogóle? Nie, znaczy to słyszałem, ale nigdy nie grałem. I nie wiem, czy będę chciał. Raczej nie. Piszcie w komentarzach w ogóle, co mam nagrywać, bo no, gry na telefon lub e, jakieś gry na telefon w Robloxie. Bo już tak serio nie wiem, co nagrywać. To my się widzimy w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć i papa. Pa.